Witam ponownie. Dziś pokażę Wam, jak w Renault Scenic drugiej generacji przed liftem y, zmienić y, godzinę na wyświetlaczu. Mamy tutaj standardowe radio y, montowane we wszystkich Renaultkach z tamtych lat. Także jedziemy. Ach, no, działa to tak samo jak w Daci. Jedziemy do dziesiątej. W zasadzie to już chyba nawet jedenastej. Dobrze, jedenasta. Mamy jedenasta cztery. Jedziemy. Delikatnie się odbija, ale to nic. Już nawet pięć. Dobrze, jedenasta. A, dobra, już się zatwierdziło. Tak samo jak w Daci o minutę do tyłu. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam.